Tak powiem,
Mam test.
O kurwa.
Jedź do przodu.
O, bank jest, bank jest, bank jest, Janek, chodź.
Jedź do przodu. Ja i tak idę.
Ale nie no, chodź na ten bank jeszcze.
No do przodu jedź, po prostu.
Na drodze 68 jest ten napad.
Poczekaj. Poczekaj chwilę, poczekaj.
6.
4 2 plus 1 również.
To on. Dobra, teraz już wszystko wiem. To już jest potwierdzone, to już jest chuj.
Jestem tak zmieszany, kurwa, w tej chwili.
To już jest on, to ja już wszystko wiem. Ja już nic nie musisz mi tłumaczyć. Nic nie musisz mi tłumaczyć, ja już wszystko wiem. Dziękuję, pozdrawiam. Janek do DTU jutro idzie.
Co ja mam z nim?
Jak potrzeba. A w sumie to ja nie wiem, co mam zrobić, kurwa, teraz.
Co? Co z nim robimy?
No nic na chwilę obecną.
No jak nic, kurwa, do biura.
Co do biura?
No kurwa, po